Mieliśmy okazję przetestować kombajn ROPA Keiler dwa i porównać go z maszynami Grimme. Keiler dwa wyróżnia się skutecznym systemem czyszczenia, dużym zbiornikiem siedem i pół tony i możliwością precyzyjnej regulacji głębokości wszystkich elementów. Dzięki hydraulicznemu sterowaniu taśmami dobrze radzi sobie z minimalizowaniem uszkodzeń ziemniaków. Obsługa przez system Isobus jest intuicyjna, co ułatwia dostosowanie ustawień do warunków na polu. W porównaniu do kombajnów Grimme zauważyliśmy różnice w systemie czyszczenia oraz sposobie transportu plonu. Każdy z nich ma swoje mocne strony, które warto dopasować do specyfiki gospodarstwa.